Po milionach latach udało się nam w końcu tu wejść. I to jest ostatnia część teoretycznie z naszego tego. Dobra, coś tu dalej jest? Nie. No to... Ale tu może być ten ghast. Czekaj ta. Pyk. Dobra, to my szybko wskakujemy w ten portal. Biegniemy jak szaleni prosto w ten portal. Szybko! Gdzie my? No nie, nie gadaj. Gdzie będziemy? Gdzie my jesteśmy? A, my tu jesteśmy, dobra. Może prawy lepiej. Trochę niżej. Będziemy musieli szybko zasuwać. Dobra, jeszcze raz. Jest! Nie! Jest! Ty, on zwariował! Ty, i co teraz? <laughs> Ej, może tu? Pyk. Pigman! Ej, mam pomysł. Chyba troszeczkę. Ups. Gdzie? Dobra. Dobrze, że mamy tutaj zapis gry. Dobra, szybko! Teraz! Szybko! Hopa. Ghast wariuje. I tu lewy. Ty, jaki wredny, niemiły. Przecież on strzelał gdzie indziej, a teraz strzelił tak. To za zły ghast. Dobra, jeszcze raz. Pyk. No dawaj.
Ty! To trzeba dalej. Ja cię kręcę, jakie to ciężkie jest już. Ten gast zwariowany strzela jak szalony. Ale chyba już jesteśmy na samym końcu tej gry. Więc to jestem z tego zadowolony, że jesteśmy już na końcu. Może jednak niebieski, bo to będzie łatwiej niż te skakanie jak wcześniej. Hopa, lecimy! Hopa! Czekaj, to jest pomarańczowy. Bo jak zmienimy portal źle, to będzie źle. Okej. Jest! Jest! Ty, żeby mnie zaraz nie zabił. A, teraz mamy z nim walczyć chyba. No chodź tu. No chodź. Masz! Jest! Stawmy nasz diaksowy miecz. Powinien być złoty, nieważne. O, co tu mamy? Teraz to mi mówicie. Teraz mi to mówicie, jak wiedziałem, żeby tak zrobić. Giń. No dobra. Bierzemy nasz diaksowy miecz. I co? Na gasta. No i bam bam. Więc tak, mam nadzieję, że wam się odcinek ten spodobał. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie.